Co jest najważniejsze w twoim życiu? Co jest czymś takim najcenniejszym, co posiadasz? Czy jest to jakaś relacja, czy jakiś przedmiot, talent? Według mnie, ja bym zaryzykował taką odpowiedź, że czymś, a w zasadzie kimś najważniejszym, kogo posiadam, jestem ja sam. Jestem najważniejszą osobą w moim życiu. Jeżeli nie miałbym siebie, jeżeli bym siebie nie otrzymał, to wtedy nie byłaby możliwa żadna inna relacja. Nic. Po prostu to, że jestem. I takie postawienie siebie w centrum, z taką wdzięcznością, afirmacją i powiedzenie o sobie, że jestem najważniejszy, mogłoby się pewnie spotkać z krytyką, że to egoizm, że powinniśmy żyć ofiarą z siebie, wyrzekaniem się siebie. Może i tak, to jest jakiś etap w rozwoju człowieka, ale to nie jest nic podstawowego w naszym życiu. Jestem najważniejszym człowiekiem w swoim życiu i powiedzenie sobie tego wcale nie jest egoizmem. Jest pokorą, uznaniem siebie jako daru. Mamy te trzy relacje, prawda? Relacja do drugiego człowieka, do Boga i do siebie. I myślę, że ta właśnie dzisiejsza do siebie jest najtrudniejsza w pewnym sensie i na pewno najmniej oczywista jest to zagadnienie wdzięczności w tej relacji do siebie. Bo do innych to jest proste. Wiem, kiedy ktoś mnie wkurza, kiedy ktoś mnie cieszy, kiedy jestem wdzięczny za czyjąś obecność w moim życiu. To jest po prostu naturalne. Widzę to. Z Bogiem mamy na tyle, nie wiem, taką dobrą <laughs> edukację czy kulturę religijną, że my wiemy, za co powinniśmy być wdzięczni Bogu, że On jest źródłem życia, że jest dawcą zbawienia i tak dalej, i tak dalej, nie? Że przebaczenie. Problem może polegać na tym, że to jest w sferze takiej teorii czystej, a niekoniecznie jest moim doświadczeniem. Nie wiem dokładnie, co te słowa znaczą. Znam dobre odpowiedzi. Po prostu. Ale nie zajmujemy się tym teraz. A ta relacja do siebie? Nie wiem, być wdzięcznym sobie, być wdzięcznym za siebie. A chyba nie praktykujemy tego tak na co dzień. W ogóle praktykować bycie w relacji ze sobą, podziękować sobie za coś.
Szanować się, traktować siebie poważnie, mówić o sobie dobrze, to nie jest wcale takie spontaniczne. Raczej właśnie mamy taką mentalność, że te relacje z innymi się liczą, że prędzej, żeby dochować słowa danemu komuś, dotrzymać terminów, to ja będę rezygnował bardzo z siebie, a żeby ci inni byli zadowoleni. Skąd to się bierze? No, przyczyn jest na pewno wiele, ale jedną z istotnych jest właśnie nasze dzieciństwo, to jak jesteśmy wychowani. Mały człowiek od 5 roku życia podobno słyszy kilkaset takich komunikatów dziennie, które mówią mu, że czegoś nie powinien, że coś robi źle, że powinien się poprawić i tak dalej. Inaczej zawiąż te buty, stój, szybciej, nie płacz, nie kłóć się i tak dalej, i tak dalej. No i pewnie dobrze, bo to nas kształtuje, daje nam pewne ramy, uczymy się jakichś norm. Ale ja całym sobą, ten mały człowiek, on przyjmuje komunikat, musisz się dostosować, to co ty teraz czujesz nie jest ważne, to twoje serce, twoje wnętrze, uczucia, nie? To co ty chcesz. Jeżeli chcesz przetrwać, a dla małego dziecka relacje to jest przetrwanie, to musisz o sobie zapomnieć na pewien czas i się podporządkować. To, co jest tu, nie jest istotne. No i kiedy się spyta takiego człowieka nastoletniego albo nawet starszego, czego pragniesz, na co masz ochotę, co chcesz robić w życiu i tak dalej, i tak dalej. Jak się czujesz? <laughs> No to nie wiemy. Nie wiemy. Nie mamy kontaktu ze sobą, nie mamy relacji ze sobą. No bo to było w jakimś sensie piętnowane, negowane. Tracimy relację ze sobą albo jej nie budujemy. Życie nas tego nie uczy. A wdzięczność, życie wdzięczne <laughs> za siebie, no będzie możliwe tylko w relacji. I też między innymi w relacji do siebie. No to zadajmy sobie teraz pytanie o relację, skąd ona się bierze, jak ona się rodzi, jeżeli chcielibyśmy taką posiadać ze sobą. Ja roboczo bym założył, że są takie dwie drogi, w jakie powstaje taka zażyła, dobra relacja. Pierwsza to wystarczy, że przypomnisz sobie jakieś bliskie ci osoby, przyjaciół ze szkoły, takie, które spontanicznie się na ciebie otwierały. Jest tak, że z niektórymi mamy flow i łatwiej nam się otworzyć, łatwiej zaufać, mamy jakieś wspólne cechy. I skoro jest ta pierwsza bariera jest mniejsza, ja się otwieram, to tworzy się bliskość, tworzy się zażyłość, poznajemy się, jest mniejszy lęk.
I to przychodzi naturalnie. I później wystarczy, że ja dokładam trochę mojego wysiłku, trochę mojej uwagi, trochę czasu i mamy przyjaźń. Wierność. Nie? I tworzy się relacja. Miłość. Druga droga jest trochę mniej oczywista. Może mniej spontaniczna, o tak. I troszeczkę o czymś takim mówił Tomek. My się znaliśmy wcześniej, ale też jakby okoliczności nas na siebie skazały, że spędzamy ze sobą dużo czasu. I można to przeżywać na różny sposób. Ale jeżeli są właśnie dwie osoby i jedna drugiej daje odpowiednie warunki, czyli przestrzeń takiej otwartości, przestrzeń słuchania, w której nie osądzasz, nie wsadzasz człowieka do szufladek, nie krytykujesz, to ta druga osoba, ona widzi, o, tu mogę być bezpieczny, tu chyba mi tak nic nie grozi aż tak bardzo. I ona może stawać się szczera, może się otwierać, co jest ryzykowne, zawsze można dostać po głowie. Jeżeli widzi, że nie obrywa, no to jest jeszcze bardziej szczera. I co? <laughs> I rodzi się prawda. W takiej właśnie atmosferze, gdzie jest zapewniona otwartość, uważność, czas, słuchanie. W końcu ludzie się tak odsłaniają, że pokazują się prawdziwi. Oni nawet sami przed sobą mogą nie wiedzieć. Ja pierwsze takie środowisko dostałem w duszpasterstwie akademickim, gdzie ja zacząłem odkrywać, kim jestem, bo widziałem, że tu mam środowisko, gdzie nie muszę zakładać masek i udawać. Ja poznawałem siebie. Uczyłem się być w relacji też ze sobą. I w takiej sytuacji odsłania się prawda o człowieku. A prawda o człowieku jest piękna, bo w głębi każdego i każdej z nas naszą prawdą to, że jesteśmy dobrzy, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. I tu też czasami wychowanie religijne może nam wmówić, że nasza natura jest skażona, że jest zła, naznaczona grzechem. Nie, nasza natura jest dobra. Jesteśmy stworzeni naprawdę bardzo dobrze. I wtórnie coś zostało skażone w tej naturze, ale nie pierwotnie. I po prostu kiedy doświadczasz prawdy o drugim człowieku, to miłość rodzi się spontanicznie. Nie zranisz takiego człowieka. Nie. Przyjaźń, miłość rodzi się spontanicznie, kiedy doświadczasz takiej bliskości i prawdy o drugim. I to samo może się dziać w twojej relacji ze sobą. Potrzebujesz sobie zapewnić czas, przestrzeń, otwartość, uważność, nie osądzać się, nie potępiać, nie wkładać szufladki, nie mówić, że jestem głupi, że jestem beznadziejny, że znowu nawaliłem, że to, że tamto, bo to będzie mnie na siebie zamykać.
I tak jak możliwa jest relacja z innymi, możliwa jest relacja ze sobą samym. I wtedy, tak siebie przeżywając, dając sobie czas, uwagę, zauważając swoje potrzeby, swoje granice, respektując je, bo nie mam nic cenniejszego nad siebie. Jak ja nie będę respektował swoich potrzeb, które potrzeby są dobre, one mówią, co mam zrobić, co mam sobie dostarczyć, żeby żyć. Czasami nie da się ich zaspokoić, ale zawsze można je chociażby zauważyć, nazwać, że okej, mam taką potrzebę, nie jestem w stanie jej zaspokoić, ale ona jest ważna, mówi mi o mnie. To w taki sposób ja zbuduję relację miłości ze sobą i będę wdzięczny, po prostu będę wdzięczny. Będę siebie doświadczał jako dar. I oczywiście można to wypaczyć. Można to wypaczyć w jakiś tani hedonizm i teraz będę sobie, stworzę sobie kącik taki w moim domku, będę sobie popijał dobre herbatki, to jest tylko czas dla mnie, mam wszystkich w nosie, bo teraz muszę się zatroszczyć o siebie i sobie uprawiam hygge i tak dalej, nie? No ale to jest łatwe. To jest dbanie o swój komfort, a prawdziwą miłość się zaczyna w miejscu dyscypliny, w miejscu, kiedy na przykład ja dotrzymuję słowa sobie danego. Kiedy obiecam sobie jakiś rytm dnia z jakichś ważnych względów i go dochowuję. To ja mu daję sobie komunikat, twoje słowo jest ważne, traktuję cię poważnie, dotrzymuję słowa, którego tobie dałem, Krzyśku. A jeżeli nie byłem w stanie, to tłumaczę sobie, że nie zrobiłem tego dlatego i dlatego, ale to było dla mnie ważne. Nie chcę podważać swojego słowa, bo może mój umysł tego, rozum nie będzie tego słyszał, ale do mojego serca będzie się sączyło coś takiego, że nie jesteś ważny, ciebie nie traktuje się poważnie, nie dotrzymuje się słowa, które jest tobie dane. Można by dużo o tym gadać, to są treści mi bardzo bliskie. Będziemy medytować <laughs> człowieka, który spotkał Jezusa. I ten człowiek, on wprawdzie osiągnął jakiś sukces, jakiś dobrobyt, ale kosztem siebie, utraty siebie, kontaktu ze sobą i tym samym kontaktu z innymi. Tak naprawdę nie był szczęśliwy. I dopiero spotkanie Jezusa pomogło mu wrócić do takiego dobrego, zdrowego kontaktu ze sobą. Będziemy medytować spotkanie Zacheusza z Jezusem.